Przed dzisiejszym spotkaniem oczekiwania są ogromne. Nie wiem jak Państwo, ale my liczymy na świetne widowisko i grad bramek. Zapraszamy na Parc des Princes. Witamy Państwa z paryskiej świątyni futbolu, Parc des Princes.
Paris Saint-Germain.
I zapraszamy na, miejmy nadzieję, kawałek futbolowego widowiska przez Wielkie W.
La composition pour le Paris Saint-Germain.
Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentować ten mecz.
Le numéro 99, Gianluigi Donnarumma.
Tym większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski.
Nordi Mukiele.
Obejrzymy dziś zmagania o punkty we francuskiej Ligue 1.
Le numéro 15, Danilo Pereira.
PSG zmierzy się z Olympique'iem Lyon.
Le numéro 4, Sergio Ramos.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
Le numéro 5, Marquinhos. Le numéro 25, Nuno Mendes. Le numéro 6, Marco Verratti. Le numéro 8, Fabian Ruiz. Le numéro 30, Lionel Messi.
Teraz na Państwa ekranach skład Paris Saint-Germain. W bramce Gianluigi Donnarumma. Dalej w formacji obronnej Marquinhos wystąpi obok Sergio Ramosa. Fabian oraz Marco Verratti zagrają na środku pomocy. W ataku natomiast ujrzymy Kyliana Mbappé współpracującego z Leo Messim. A oto i wyjściowy skład Olympique'u Lyon. W bramce Anthony Lopes, Caqueret oraz Corentin Tolisso wystąpią w środku pola. W ataku zagra dziś Alexandre Lacazette. PSG to klub z wielkimi aspiracjami, który słynie z astronomicznych wydatków na swoje gwiazdy. Aż dziwne jest, że nie mają na koncie tylu sukcesów w Europie, ile powinni w tych okolicznościach.
Na razie dorobek pucharowy klubu, będącego przecież skądinąd w absolutnej europejskiej czołówce, nie zachwyca. Ale to pokazuje, że w futbolu pieniądze to ledwie początek.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. I co teraz? Nie będzie gola. A to wszystko dzięki tej jednej interwencji.
Możemy się tutaj spodziewać goli w wykonaniu Paris Saint-Germain. To w tym momencie najbardziej bramkostrzelna drużyna ligi.
Warto tu wspomnieć to, zaraz, zaraz, to może być bramka.
Gol! Ależ mamy mocny początek tego spotkania!
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
But pour l'OM.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Messi. Podanie do Fabiana Ruiza. Kylian Mbappé! Kapitalnie broni teraz Lopez! Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Lacazette. Alexandre Lacazette. Powoli, ostrożnie budują akcję, szukają słabego punktu obrony. Dobrze to było pomyślane, płynnie szło, ale nie udało się przełamać obrony. Marco Verratti. Mbappé teraz przy piłce. Co wymyśli? Ma sporo opcji. Alexandre Lacazette. Teraz naprawdę świetna piłka. I chorągiewka. Ta akcja nie będzie miała dalszego ciągu.
A szkoda, bo dobrze się zapowiadała. Trzeba pochwalić samo podanie. Pod tym względem nie można mówić o błędzie. Tym razem zawiódł pośpiech. Zbyt ochocze było to wyjście na pozycję.
Piłka do Tolisso. I teraz piłkę ma PSG. Messi. Marco Verratti. Mukiele przy piłce. Czy strzeli? To była znakomita sytuacja, ale oddajmy obrońcy. Wykonał fantastyczną pracę w defensywie. Odbiera czysto w polu karnym. Ależ technika teraz. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Mukiele. Mbappé. Leo Messi. Ponownie Mbappé. Podanie skierowane do Verrattiego. Podanie do Verrattiego. Niesamowita okazja! Udana interwencja. Tu już było naprawdę groźnie.
Miejscowa drużyna zdominowała posiadanie piłki, goście z rzadka mogą ją powąchać. Cóż, prowadzą, mogą dać trochę pograć przeciwnej drużynie, przegrupować się, zacieśnić szyki. Tyle, że bieganie za piłką jest bardziej męczące niż bieganie z piłką, więc na dłuższą metę to może nie być taki dobry pomysł.
O nie, co tu się stało? Strata. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Lacazette. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Skończyła nam się pierwsza połowa. Na razie PSG nie może znaleźć swojego rytmu.
Cóż, chyba więcej się spodziewaliśmy z ich strony. Na razie brakuje im szczęścia, ale też stwarzają za mało okazji. Do tej pory wręcz imponowali skutecznością, przewodzą pod tym względem w lidze, ale dziś nie zdołali jeszcze trafić do siatki. Trudno się dziwić, że przegrywają. Zobaczymy, czy po przerwie się przebudzą. W końcu do odrobienia jest tylko...
Piłka w grze.
Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Gol! Ależ mamy mocny początek tego spotkania! Gramy! Zawodnicy PSG wyglądają na rozdrażnionych faktem, że przegrywają. Czy przekują złość na lepszą skuteczność bramki? Paris Saint-Germain postanawia wprowadzić do gry zmiennika. Fabian Ruiz. I piłka dla drugiej drużyny. Nuno Mendes. Marco Verratti. Marco Verratti. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Messi.
Le propriétaire du véhicule immatriculé DF053TL est attendu d'urgence en porte 12.
Lacazette. Tolisso. Corentin Tolisso. Ależ doskonała sytuacja! Szukają sobie miejsca. Czy coś z tego wyjdzie? Uwaga! Musi to trafić! Jak można zaprzepaścić taką okazję na dwubramkowe prowadzenie?
Dwa gole przewagi to byłoby już coś, a tak wciąż muszą się martwić o końcowy wynik spotkania.
Fabian. Do Messiego. Ależ interwencja w polu karnym. Corentin Tolisso.
Verratti. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga wsparciem. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Tagliafico. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. Kylian Mbappé. Mukiele przy piłce. Szukają wyrównującego trafienia, ale bez zbędnych nerwów. Spokojnie rozgrywają piłkę. Gol! Gol dla Paryżan, a więc wyrównują. A przecież to jeszcze nie koniec meczu.
I teraz zobaczmy jeszcze raz, bardzo spokojnie budowana ta akcja, przemyślana, naprawdę świetnie to wyglądało. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Po tym golu jest 1-1.
Le numéro 8, Fabien Ruiz.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Dejan Lovren. Corentin Tolisso. Tolisso. Oj, niezła piłka na dobieg. Tolisso prowadzi piłkę. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Leo Messi. Marco Verratti. Bramka blisko. Koniec meczu też. Jeśli teraz nie pokuszą się o zwycięską akcję, to może zabraknąć im czasu. Lacazette. Tolisso. Alexandre Lacazette. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki.
Ależ tutaj nam się zrobiła atmosfera na trybunach, na boisku nadal remis. Fani obu ekip wierzą, że pomogą przechylić tutaj szalę zwycięstwa na swoją korzyść.
Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Pozostało już tylko 120 sekund. I to tyle z tej akcji. Messi. Nadal utrzymuje się remis. PSG wyprowadza jednak jeszcze jeden atak. Czy okaże się decydujący? Kibice na Parc des Princes czekali na tę chwilę. Oto pierwszy gwizdek spotkania.
Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Gol! Ależ mamy mocny początek tego spotkania. Szukają sobie miejsca. Czy coś z tego wyjdzie? Jak można zaprzepaścić taką okazję na dwubramkowe prowadzenie?
Dwa gole.
Szukają wyrównującego trafienia, ale bez zbędnych nerwów. Spokojnie. Gol! Gol dla Paryżan, a więc wyrównują.